Siemano, witam was w 13 odcinku z serii Zagrajmy w Gothic Czas Zapłaty. Dobra, w tym odcinku właśnie będziemy wykonywać questy w obozie łowców. No może nawet zdołamy się już przyłączyć. Chociaż w to wątpię, myślę, że z 2-3 odcinki minimum poświęcimy właśnie na ten obóz. No zobaczymy w jakim tempie będziemy tutaj wykonywać te zadania. Ale całkiem fajny jest ten obóz. Również zdobędziemy nową zbroję, ale to później dopiero, kapkę. Dobry troll to martwy troll.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Gomez woli owce.
Inni nie powinni wiedzieć.
Życie upływa w strugach gówna. Nigdy nie odwracaj się tyłem do strażnika. Dobra.
Tylko zachowaj to dla siebie.
Okej, no i mamy nasz obóz.
Pogadajmy lepiej o czymś innym. To nie mój problem.
Okej, z kim by tutaj porozmawiać?
Mam już dość tej paplaniny.
Ona jest właśnie tutaj dowódcą.
Musisz uważać na to, co masz przy obcych.
Przywódca właśnie jest kobietą. No dobra. To z nią pogadamy.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko. To już się więcej nie powtórzy.
Zaraz właśnie z nimi wszystkimi tutaj będziemy musieli pogadać. No, rozmowę nie możemy przewinąć, lipa.
To nie oczywiście.
No właśnie.
W dzisiejszych czasach
Dobra.
niektórzy nigdy się nie nauczą.
Musimy przekonać właśnie każdego tutaj z obozu,
Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
że działamy w słusznej sprawie. No, do tego odcinka zrobię specjalnie kolejny zapis. No i mamy tutaj właśnie już na przykład tabloe, nie wiem czy to ten, nie, to będzie chyba ten postronek.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Komuś mamy właśnie miecz podnieść. O, goblin z pałcią. A, kolejny goblin z pałcią. Tutaj jest ich więcej. W Gothicu 1 było ich znacznie mniej. Chyba jeden tylko goblin z pałcią był. W ogóle gobliny nic przy sobie nie mieli, a tutaj przynajmniej mają coś. I dobrze, jabłuszko, jakieś jagódki i w ogóle. Zobaczymy, co on nam powie. Witaj.
Dobra. O, właśnie. Mamy podnieść jej miecz. Znaczy, no, jej miecz. Jego miecz, a nie jej. Dobra. Założę się, że spokojnie dam sobie radę z twoją Mary. No i to jest tak misja podobna, identyko właśnie jak w Gothic 2 chyba z Rodem. Choćby na to. What? Brakuje nam siły, żeby to użyć. What? Ja chcę swój mieczyk. Mamy swój mieczyk. To dobrze. Co? Widzicie to samo co ja? Używana amunicja bełt. Jaki bóg. Chwila. Był jakiś inny mieczyk? Nie no, używana amunicja bełt. Co to ma być? Przecież my do tego bełtów nie używamy, to jest miecz. W końcu. No nie wiem, dobra. Mniejsza o to. Możemy zapisać. Ciekawe, czy w pozostałych też jest tak napisane. Chwila. Może zmienię amunicję. To się jakoś wtedy nas to uratuje. Kusza. Stara kusza tak samo nie możemy użyć. A, tutaj mamy zarzuconego bełta. Nie wiedzieć czemu. Zwykłe strzałki trzeba ustawić. Bełty. Może bełty będę mógł wyrzucić. O, świetnie. No i teraz chyba nie powinno mieć ich wrzuconych. Nie, mamy dalej wrzucone. Dziwna sprawa. Witaj. On dopiero z nami pogada, jak na to zasłużymy. Chwilka. Dobra. No to możemy save'nąć i się będziemy musieli zmierzyć z orkiem. Tak, właśnie z orkiem. Będzie ciekawy pojedynek. Mam nadzieję, że wygramy. Jakąś kuszę ma taką fajną, dużą. Ale nie chcę go okradać. Dobra.
Tak, tak. Co tu robisz? <laughs> Dobry ork to martwy ork. A piwo zawsze musi być chłodne. Zaraz cię musimy obić, gościu. Właściwie orku. Przykro nam, ale to jest nasze zadanie. Zdychaj, cholerny orku. Pa, no nie wierzę w to. Jeszcze jeden strzał nam zabrakł, żeby go powalić na glebę. Nie jest taki silny. Myślałem, że on nas powali na hita. W ogóle wziął nas na dwa. Ale mniejsza o to. Ważne jest to, że jakie my mu obrażenia zadajemy. A zadajemy mu je spore.
Jeśli szukasz...
No.
Mądrala!
Mam nadzieję, że podniesie ten swój mieczyk.
Chyba nigdy nie skończy.
Dobra. Bo zaraz mnie znowu wywali z gry, jak to tutaj bywa często.
Jeśli tak uważasz.
Kia, Nikolas.
To nie było złe.
Nie, że się tutaj urządziliście. O, chyba długi będziemy musieli u niego.
To się już więcej nie powtórzy.
O. No właśnie.
W dzisiejszych czasach
Będziemy musieli ściągnąć długi. Tam to w ogóle jaja mieć. Mhm.
Może. W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
Dobra. Dlatego wątpię, że od razu teraz to wykonamy te wszystkie zadania. Od razu w sumie byśmy mogli oddać mu ten dług, ale no ja chcę zadanka wykonywać.
Lepiej się w to nie mieszać.
Chwila, gdzieś tutaj jest ork.
Pogadajmy lepiej o czymś.
Założył sobie ten miecz? Jest, ma. Właściwie miecz, no topór. Tak, my wielki wojownik. Dzięki. Zyskaliśmy jego przychylność. Chyba ma nogę połamaną. <laughs> Jaka grzana.
Tylko zachowaj.
Dobra. Nogę miał wygiętą, jak z nim rozmawialiśmy. Śmiesznie to wyglądało. No to pociśniemy teraz właśnie do Tabloja, czy jak on go tam zwał.
Może.
O no. On chyba sam do nas powinien zagadać. A no. Pokonałeś Krona. A to właśnie sztuka jest. Dobra. My jesteśmy wielki wojownik. I zabijesz ścierwojada. Ukatrupię cieniostwoja. Przynoszę ci skórę trolla. Mamy już właściwie skórę trolla. Możemy ci ją oddać od razu.
Tego młodziutkiego.
Tylko zachowaj to dla siebie.
No, Snow nam zleci znalezienie złodzieja. A to w nocy będziemy musieli zrobić, dokonać tego. W porządku, magazyny właśnie będziemy musieli przypilnować. Nigdy nie lubiałem wykonywać tego zadania.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można.
Nie wiem, czy w ogóle wykonałem kiedyś poprawnie to zadanie. Chyba raz mi się udało. Chyba raz właśnie przyłapałem jakiegoś typka.
Mam już dosyć tej daniny.
No cóż. Ten zaraz do nas zagada, chyba sam. Nie no, dobra, jak sam do nas nie gada, to...
Nie chciałbym być teraz w jego skórze. Lepiej się w nic nie pakować.
Będziemy musieli kupić skórę trolla od niego. Wydać chyba 2000, a my już oddaliśmy tą skórę. No co jest? Co odsuń się? Kupię skórę. Masz. Czyste doświadczenia przynajmniej dostaliśmy. Jeszcze.
Musisz uważać na to,
Praktycznie z darmola. Więc możliwe, znaczy no, niemożliwe, tylko właściwie praktycznie większość zadań już wykonaliśmy
Wiedziałem, że będą takie
w tym obozie. Nie zajęło nam to tam
W dzisiejszych czasach na
sporo czasu. No dobra. Chyba 7 minut dopiero nagrywam. A już wykonaliśmy tam kapkę tych zadań. Trzeba przeczytać tę listę dłużników. Lewy, prawy, Lif i Aidan. Z Aidanem będzie największy problem, bo normalnie gość nie ma rudy i będzie nam kazał szukać pewnego typka, który miał mu dostarczyć pewną recepturę. I taka bieganina po prostu będzie. Tu jest lewy, prawy. Nie wiem, czy z lewym, czy z prawym pogadać. Lewy. Co tu robisz? Prawy. O. No to chodź.
Schowaj broń.
No przepraszam. Chwila. Długi. Nie miała szansy, rzucili się na mnie, jak tylko powiedziałem, po co przyszedłem. Tam. To dobrze w sumie, że ich zabiliśmy. Żadna strata. Mamy jeszcze kuferek. Pełno rudy jest tutaj. Dobrze, jest. Jest zysk. Oczywiście. Wow, wow, wow. Co my tam widzimy? Brzytwy. Ciężkie bestie. Wątpię, że damy radę z nimi.
Są silne po prostu. Wow, wow, wow. Silny głos. No chodź, chodź. Może tak ukryję się za drzewem i będę wymachiwał tym mieczem, będę mu zadawał jakieś obrażenia. O, jest! Jest! Dałem radę. Nie są aż takie silne. Chyba. Ale bydle! Co jest? Brzytwiak. Brzytwa. No. No nie no. Dawaj, jest, wow. Kolejny poziom. Zdobyliśmy nawet na takim bydlaku. I dobrze. Kolejny poziom nam się przyda. Co my tutaj mamy? Kąsacz. W własnej osobie. Nie no, z takimi kąskami to my... Dwa strzały normalnie. W sumie całkiem nieźle nam teraz idzie. Ostatnio się rozkręciłem normalnie w nagrywaniu. Mam nadzieję, że gadka mi się też całkiem poprawiła. I no całkiem przyjemnie się właśnie tak nagrywa, tak let's playa. I tak czasem mam dużo wolnej chwili, więc nagranie tam może właśnie no nie zająć tak dużo. Kilka minut, co tam jest poświęcić. Gorzej właśnie jest z wrzucaniem, bo przesyła się dość długo, ale to dlatego, że w jakości takiej przesyła HD. Ajdan, to z Aidanem może na sam początek pogadamy. Tak, tak. A w ogóle to skoczę do Jacka Alligatora. Ten powinien mi już dać dawno pancerz ze skóry bestii. No.
Wszystko w
Ale chyba nie kwapi się, żeby nam go dać. Chyba że jeszcze nie minęło tyle dni, ile tam właśnie musi. Piąty dzień jest, no to nie wiem. Dobra. Mniejsza o to. Tam właśnie... Chwila. Wejdę w ogóle w receptę Aidana. W pobliżu starej cytadeli. Muszę odnaleźć od niego receptę. Dobra. No niestety. Tak to właśnie mamy zrobić. Leaf. A od niego to od razu weźmiemy tę rudę. Z nim nie będzie problemów. Tylko właśnie problemy są z Aidanem. Zlecił nam jakiegoś questa. Dobra. Tutaj zapiszemy.
I ciśniemy dalej. No, musiałem spauzować na moment. No dobra, no to ciśniemy teraz do Cytadeli. Dokładnie tam, gdzie jest taka winda jakby. Chwilę. Nie no, w sumie idę na dłuższą drogą. Pójdziemy tędy. Tędy jest o wiele szybciej. Myślę. No. To tam pójdziemy właśnie. Weźmiemy tą receptę. Z tego gościa, nie wiem, Skrzek chyba się nazywa, czy jakoś tak. Ten typek, co tam mają. Dobra. Okej. Chwilka. I dobra. To musimy skoczyć właśnie do tej cytadeli. W sumie... Nie no, tędy chyba... A dobra, już pójdę standardową drogą. No. Tam już byliśmy prawie w tym właśnie miejscu. Pozabijamy od razu kilka potworków, może trochę podekspimy. Chociaż i tak już mamy 15 poziom. Strasznie szybko to idzie. Lajtowo wbijamy te levele. Teraz już nawet nie wiem, w co ładować tą siłę. Znaczy nie siłę, tylko te punkty nauki. Bo po prostu już wiele rzeczy się nauczyliśmy. Nie wiem, zręczność nam pozostała. Musimy również się nauczyć w sumie mistrza broni jednoręcznej, później mistrza broni dwuręcznej. Bo jak będziemy mieli mistrza tu i tu, to będziemy mogli się nauczyć właśnie walki dwoma brońmi. Tak zwane duale. A duale są całkiem spoczko. Podoba mi się tutaj animacja walki tymi dualami. Z dokładnością są zrobione. Widać ogromny wysiłek, jaki jest tam włożyli właśnie autorzy moda w to. No, ale wyszło im to całkiem dobrze i właśnie co najlepsze, nie ma błędów takich. Te duale. Dobra, mamy tutaj ogary. Dwa.
0 FPS-ów znowu. Dobrze, że 0 od razu później przeskakuje nam 20. Czy tam 20 kilka. Bo jak mamy te właśnie 0, no to nic nie możemy zrobić. Totalny lag. Nie wiem, czy to przez kompas jest spowodowany, czy po prostu przez Frapsa. Ale nagrywam i chodzi to płynnie, więc dobrze jest. Nie mogę narzekać. Mamy młot orków, który 125 zadaje. Czyli w sumie nie aż tak dużo. Nasz mieczyk zadaje większe obrażenia, który teraz nosimy. Dobra. Później po prostu zeskoczę stąd. Będziemy musieli tutaj właśnie szukać skarbów. Później. W poszukiwacza skarbów będziemy się bawić. Mamy orka, który zmierza w naszą stronę. Jep. Trzeba zapisać przy tym. Bo ork to już jest nie lada przeciwnik. No chodź. Paskudny orku. Gin. O, i już widzimy, na glebie leży ten typek, co miał właśnie dostarczyć. Tak jak mówiłem, nazywa się Skrzek. Jeszcze może kilku niedobitków tutaj pozabijamy. Przy okazji, jak jesteśmy. No i stąd po prostu pójdziemy. Co my tutaj jeszcze mamy? Już nic ciekawego, szkoda. Ale tutaj na górę w sumie możemy wejść, tam chyba coś będzie. Mam nadzieję, że nie zginę, bo tutaj w łatwy sposób można zginąć. Tutaj jakbyśmy chyba tędy próbowali wejść, to skała by na nas spadła. By nas zabiła. Ja wolę sobie wskoczyć. O! Ta. Widzieliście to? Niby nas zabiła. Nawet nas nie tknęła, a nas zabiła. Ale widzieliście to, że właśnie tam spadła. No nie no. Masakra jakaś, przecież ona nas nawet nie dotknęła, nie doszła do nas. O młode i kawałeczek znowu. Dobrze, że tylko taki kawałeczek, a nie kapkę dłużej. Bo po prostu bym już tutaj nie wchodził. To by nie miało sensu. Tutaj chyba znajdziemy jakiś mieczyk, z tego co pamiętam. O, w mordę.
My musimy tutaj wskoczyć. Mhm. I znowu dead. Co jest? Się wczytać się nie chce. Masakra. Dobra. Pójdziemy do obozu, kimniemy się, prześpimy te 3 dni. Albo nie, no jeszcze ten wykonam te zadanie Nocny Złodziej od razu. Bo właśnie Aidan nam tam każe przyjść za 3 dni dopiero. Chwila, z czwórką. Nie, nie możemy nic znaleźć, przynajmniej nasz bohater nic nie widzi. No nie, no to światło jest. Telekineza. A, to i tak nic nie mam, dobra. No nie wiem, tu już zapiszę, przynajmniej nie będę taki hektar musiał wspinać się i latać. Stamtąd tylko taki kawalątek normalnie. U nas jakiś ten... Głupia chwila. Jaki lag w ogóle. Ale jest właśnie na to rada. Wyłączyć i włączyć nagrywanie. To mi zawsze pomaga. No. O, jest. Złapał się. Przynajmniej nas nie zabiło teraz. Nam się udało wejść tutaj. Bez większych problemów. I mamy tutaj skrzynię. A tam mamy jakiś przełącznik. Nie wiem nawet do czego on służy, ale znajdujemy tutaj wyrok wojownika kolejny. Już jeden mamy. Dobra. Zapiszę i po prostu stąd skoczę. Bo no nie ma sensu tracić właśnie czasu na zbieganie. Ja tam wolę to na szybko zrobić. Po prostu skoczyć. Szybki skok. Chwilę, jeszcze mamy tutaj kilka kąsków. No, kąsacze to tam też możemy zabić przy okazji. Jagódka! Jagódka jest. Lubię zbierać jagódki. Jagódki są pycha. I skaczemy! Byleby nie zginąć. Jaki skok? Bezi? Teraz to zleciałem, a nie skoczyłem. No, już dość dużo zrobiliśmy w sumie. Dobra, mogę zapisać. Już kawał drogi przebyliśmy.
Ale ten właśnie teraz ta wersja jest o wiele bardziej zoptymalizowana. Tam Adano chyba naprawił właśnie ten kompas, z tego co wiem. Tam właśnie. No i właśnie chyba ten kompas powodował takie zacinanie się gry bezpodstawnie, że gramy, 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 nagle nam się zacina i jedyne co nam pozostaje to Alt Control Delete i nie zawsze działa, że czasem musimy po prostu resetować kompa. Jest to chyba na szczęście naprawione. Chwała mu za to. Chwała w ogóle całej ekipie za stworzenie takiego moda. Bo to kawał roboty odwalili panowie. No. No to do Aidana śmigamy.
Wszystko w
Dobra. Daj mi kilka dni. Wróć za 3 dni. Dobra. Mamy wrócić za 3 dni. Ile ja tam nagrywam już? 17. Nie no, to chyba skończymy ten odcinek już. Dobra, to był odcinek 13, no to.